Ja już siemaneczko, ja jestem chalciox. W dzisiejszym odcinku zaczynamy nową serię na moim kanale, czyli będziemy sobie grać w Minecrafta na hardkorze. Jak widzicie, serduszka są tak jak z hardcora. Jeśli ktoś nie wie, no jeszcze tu wam pokażę, że jest difficulty zablokowane. No i oczywiście, jeśli ktoś nie wie, co to jest hardcore, hardcore to jest tryb, który polega na tym, że jak zginiemy, to już po prostu świat się kończy i nie można do niego wrócić, on się po prostu, można już go wtedy tylko usunąć. Więc dobra, zaczynamy tutaj przygodę. Mam nadzieję, że ta seria nie będzie trwała jednego odcinka i że będziemy tutaj jakieś cele wypełniać. Na pewno chciałbym w tej serii dojść na pewno do endu i pokonać smoka, ale czy to się uda, to zobaczymy. Jak później pokonamy smoka, to będziemy robić różne inne rzeczy. Na przykład, nie wiem, będziemy próbowali zebrać każdy blok w grze, żeby było ciekawiej. A póki co po prostu będziemy sobie zaczynać. W dzisiejszym odcinku myślę, że sobie zbudujemy jakiś domek, żeby było po prostu bezpiecznie. Zbudujemy sobie jakiś domek, trochę pozwiedzamy, trochę pokopiemy, wejdziemy do jakiegoś cave'a i tyle. Żeby też no, nie zrobić tak, że zginiemy po prostu w pierwszym odcinku, nie? Szybko sobie tu wykopię jakiś kamień. Ile tam wykopię? Z 12. 12 powinno styknąć. Albo więcej trochę. Hops, hops, hops. Jeszcze sobie trochę pokopię. Dobra. Wychodzimy. Robimy sobie podstawowe narzędzia. Czyli kilof, cyk, siekierka, która jest bardzo OP. I w sumie tyle. Zabijemy sobie świnkę, żeby mieć jedzenie. O, widzę, że tam jest pustynia. Może znajdziemy zaraz ten świątynię. Pokopiemy jeszcze trochę drewna, żeby mieć na później. Wiecie, o co chodzi. Dobra. Ile mam tego drewna już? 12. No dobra, idziemy zobaczyć, co z tą pustynią. Może tu coś się fajnego wygenerowało. Dosyć spora ta pustynia. Poniszczę sobie te krzewy, to dostanę jakieś patyki. Może zwiększę sobie trochę render distance, tak na 8. Tam jest akacjowy ten. Zaraz tam można iść, może się jakaś wioska zrespiła.
Z tego co wiem, to akacjowy właśnie i pustynny biom to są chyba lepsze biomy do speedrunowania, z tego co wiem. Bo tam się zrobił jakiś kanion. A my nie szukamy kanionu, tylko my szukamy wioski albo świątyni. O, jest żelazo. O, możemy sobie satysfakcjonującą rzecz zrobić. O, już nie ma naszego żelaza. <laughs> To żem zrobił. Nie no, dobra, ono gdzieś tu było. Halo, żelazo. Ale żem sobie zrobił dowcip. O, jest. Dobra. Ale tylko tyle to. Ale chociaż na tarczę będzie, to git w sumie. Dobra. Tutaj teraz możemy sobie pójść. O, tu jest następne takie żelazo. Dobrze, że tu nie ma żadnego mobka, bo starczy trochę ciężko się bije. Szczególnie, że na tu hardkorze to te moby właśnie mają większy damage i celność, z tego co wiem. Dobra, pójdę sobie bardziej w tą stronę. Króliczka sobie mogę spróbować zabić. Jak go trafię. To jest jedno źródełko. O, rzucimy piasek. Wow. O, jest węgiel. To zaraz sobie będziemy mogli przepalić. To ja w sumie nie jem tego jedzonka. Dobra, tam był jeszcze akacjowy biom. To na niego się udamy. Teraz sobie wezmę tego, węgiel. Zrobimy sobie szybko piecyk, przepalimy te rzeczy i pójdziemy dalej szukać. Tak jak mówię, w tym odcinku chciałbym sobie po prostu zbudować jakiś podstawowy domek, jakieś schronienie. A w następnym myślę, że już będziemy mogli pozwiedzać trochę. Możecie też pisać, co na przykład chcecie, żebym w tej serii zrobił. Dobra. Przepalimy sobie najpierw jedzonko. Ja się porozglądam, czy jeszcze tu nic nie ma. No chyba nie ma tu już nic. Nie ma tu już świątyni chyba. Szkoda, szkoda. A fajnie by było. Przydałaby się taka ta świątynia. Ale trudno.
Dobra, jest piecyk. Cyk, przepaliło się jedzonko, przepalamy następne, to już sobie zjem. Dobra, jeszcze chwilę to sobie mogę w sumie kamień pokopać. Cyk, żeby był. Dobra, 10 wystarczy. Mamy to i teraz żelazo leci. I będzie fajnie. Zrobimy sobie 6 żelaza. Możemy sobie zrobić... Dobra, będziemy potrzebowali jeszcze flinta i zrobimy sobie wiaderko i tarczę. Tarcza się przyda mocno. Tarczę już sobie możemy zrobić. Dobra, na flint and steel już mamy. Teraz jeszcze 3 i będziemy mogli sobie zrobić wiaderko. W zasadzie teraz sobie mogę to wyrzucić. Dobra. Tu już raczej nic nie ma. Mogę sobie niby render distance zwiększyć na chwilę na maksa. No nie, to aż tak źle, 80 FPS-ów. No dobra, nie, bo już zaczynam lagować, to zmniejszamy na te 8. Mimo więcej nie jest mi potrzebne w tym momencie. Hop, mamy wiaderko, tam jest już woda, więc... Dobra, i bierzemy to <clears throat> i uciekamy stąd. Hop. Hop. Cyk. Dobra, tam jedno serduszko. Dobra, tam kolejne serduszko. Dobra. Tu jest ta woda. Możemy wziąć od razu tą wodę. I okej. Pójdziemy sobie na ten akacjowy biom. Może tam coś chociaż będzie. Fajnie by było. Dobra. Zebraliśmy sobie trochę tego węgla. <clears throat> Teraz możemy iść w sumie poszukać jakiegoś miejsca, żeby sobie ten domek zbudować. To by było wtedy w zasadzie... O, dobra, jest trzcina. Trzcina się przyda później na enchant. Myślę, że jak gramy na hardkorze, to póki co nie będziemy się tak wybierać, żeby speedrunować na tego smoka. Do netheru też jakoś mi się raczej nie śpieszy. Prędzej sobie po prostu wyenchantuję wszystko, pozbieramy jakieś golden, ten złote jabłka i wtedy dopiero pójdziemy, bo tak to imo nie ma to sensu. W sensie możemy tam od razu zginąć, za bardzo jest ryzykowne.
Ja też jakoś nigdy nie przechodziłem tak Minecrafta, żeby tryhardować. Tak raczej sobie zawsze zaczynałem, poszedłem do kopalni i takie tam. Dobra, robi się noc, więc ja bym sobie tutaj wziął, wykopał jeszcze trochę drewna i zrobił ten domek. Na razie zbudujemy go tak skromnie, żeby po prostu był. Ale w następnym odcinku, albo jeszcze w tym, spróbuję go polepszyć, żeby był ładniejszy. Póki co chcę po prostu mieć schronienie, żeby nie zginąć od mobków. Dobra, już się respią te szkielety. Dobra, to ja już buduję tutaj. Nie wiem, zbudujemy sobie może taki defaultowy domek póki co. Tak, żeby się skryć tylko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tu sobie zbudujemy raz, dwa, raz, dwa, cyk. Zbudujemy sobie coś takiego na przetrwanie tylko i wyłącznie. Później sobie to polepszymy, żeby po prostu jakoś to wyglądało. A jeśli ktoś by chciał seed, to tutaj macie na czacie. Możecie sobie go skopiować czy coś. Dobra. Cyk. Takie domki się budowało w Minecraft Alpha, pamiętam. To było coś. Dobra, niech będzie dirt. O, zombie villager. Ciekawe skąd się wziął. Chyba że się randomowo respią po prostu. Możecie też napisać, wiem, że już dawno zostało to wprowadzone, ale możecie napisać, co sądzicie o tym PvP, że trzeba poczekać, zanim uderzycie. Czy woleliście właśnie to takie normalne, co kiedyś było. Dobra, zrobimy sobie pochodnie. I cyk. I oświetlimy sobie tutaj. Dobra, ale ja nie widzę, żeby tu jakoś mega dużo mobów było. To wiecie co, ja sobie tu jeszcze pozbieram to drewno. Dobra, póki co ten domek nie wygląda za fajnie. Nie podoba mi się on, ale no tak jak mówię, musiałem na początku sobie zrobić jakieś szybkie schronienie, żeby po prostu przeżyć chociaż tą jedną noc. W zasadzie mogę sobie przepalić to jedzenie.
I co tu możemy jeszcze zrobić? Właśnie ten flint miałem ogarnąć. Tu jest gravel, ja bym wolał, żeby on bardziej był tu gdzieś na zewnątrz. A, to zając. Wystraszyłem się trochę. Nie ma tu na serio gdzieś na boku gravelu. Ja bym nie chciał jednak schodzić tam dalej. Tu nie ma, ale tu jest żelazo. To tu będę wiedział, że jest żelazo. A tu jest. Dobra, to git. Wezmę 3 najwyżej. Dobra, i idę sobie do domku i sobie to porobię. Ja wam zrobię oczywiście tutaj cięcie. No, dobra, mamy już flint. Czyli możemy sobie zrobić zapalniczkę. Dobra, dam sobie tu jakieś rzeczy niepotrzebne. To mi raczej będzie potrzebne. To też mi będzie potrzebne. No to też i to też w sumie. Dobra, tu już się przepaliło. Musimy poczekać, poczekać, aż się właśnie skończy ta noc. Albo póki co sobie poekspię na tych szkieletach. A to są owce. Mogę je zabić i sobie łóżko zrobić. Tak wiem, mogłem je obciąć, zapomniałem o tym. My bad. Ale dobra, idealnie wyleciały 3. Dobra, tą trzcinę sobie też tutaj wezmę. I cyk. Pozbieram trochę tego piasku, to najwyżej będzie na szyby. Możemy sobie zrobić tak, że co odcinek na przykład będziemy coś dodawać do naszego domku, że będziemy go co odcinek jakoś powiększać. To myślę, że też będzie spoko. To mogę tu dać i właśnie mogę sobie zrobić to łóżko. Cyk, cyk. I tu sobie ten, a mam blisko ten. Coś mi ostatnio prawy przycisk nie działa. I na przykład nie mogę czasem czegoś zjeść albo tarczy kliknąć. Szkoda, szkoda, bo to się mocno przydaje. Dobra. Idziemy spać. Mamy następnego achievementa.
I dobra. Mamy tu nasz domek. W sumie to niedaleko spawna chyba. W sensie 0-0 pozycji. Dobra, ja sobie zapiszę na czacie na wszelki. I co jeszcze możemy zrobić w tym odcinku? Wiecie co? Ja pójdę jeszcze na tą pustynię na chwilę. Może tu coś znajdę. Okej, wysadzili się. O, mamy łuk. PogChamp. Jest dobrze. Mamy łuk. Przyda się, na pewno się przyda. Nie. O, jest! Mamy świątynię. Mamy świątynię, jest super. Tylko proszę, żeby był w niej teraz dobry lód. Jak nie będzie w niej dobrego lootu, będzie mega słabo. A jednak opłacało się. Dobra. Bless RNG. Poproszę o fajny lucik. Dobra, zniszczymy tą półpłytkę. O, tu tylko żelazo. I nici też sobie wezmę na wszelki. A zresztą to też. Knockback, no, nie jest za dobrze. Oj, nie za fajny ten lód. Kurde. Mogło być lepiej. Ale dobra, mamy teraz free skrzynki w sumie. I TNT. Trzeba je zebrać. Zbieramy te TNT. I spadamy do bazy. No dobra, jest już pewne to, że nasz koń będzie miał zbroję. Co jest fajnym osiągnięciem. Dobra. Dobra, już się tu wybuduję. Dobra, wracamy na chatę. Dobra. Wróciłem do naszej bazy. I wpadłem sobie w międzyczasie na taki pomysł, żeby... Poczekajcie, schowam tu te wszystkie rzeczy. I zrobimy sobie tak, że na koniec odcinka zrobimy sobie... No, widzicie, to jest właśnie ten mój prawy przycisk myszy. Że właśnie na koniec odcinka sobie zrobimy jeszcze farmę. Hop. Wydaje mi się, że będzie git. Farmę sobie, a w zasadzie sobie tutaj ją zrobimy. Hop, hop, hop. 3, 4, 5, 6, 7, 8. A, i tak źle policzyłem. No tak.
Dobra, jeszcze trochę tych seedów nazbieram. To akurat będzie git. I sobie zakończymy odcineczek. Hop. Hop, hop, hop. No i tu sobie zrobimy. No. Także to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że taka seria z hardcora będzie jak najbardziej fajna. Będziemy sobie oczywiście co odcinek powiększać ten domek, polepszać go. Tutaj sobie wstawimy jakieś drewienka, powiększymy go na pewno. I co? W tym odcinku udało nam się znaleźć tą świątynię. Udało nam się zrobić farmę, domek wybudować. I myślę, że będzie git. Także ja byłem chalciox. To był pierwszy odcinek z Minecraft Hardcore. I to by było na tyle. Cześć!